Halo ludzie, halo moi kochani. Dzisiaj warzymy po polsku, ja? To znaczy się nie, to co tutaj jest, to jest moje danie, co ja sie sōm wymyślał, ja? I to jest tutaj karczek bez kości, ja? Dwa take fajne kawałki karczku bez kości. Ale naprawdę, to wam powiem, to jest super rzecz. Ja? I tutaj mam te wszystkie rzeczy, co potrzebuję do tego dania, ja? I do tego dojdzie też jeszcze kapusta, ja? Kiszona. I tam przyjdzie później cebula i angielskie ziele. I jak się te drugie nazywa, to wam powiem później. I jak się to mówi, teraz zaczynamy i damy teraz gaz. Ja, richtig, naprawdę. Tutaj chcę wam jeszcze pokazać, co ja wszystko tutaj potrzebuję. Ja, to jest tutaj te mięso eleganckie. Ja, tutaj to jest ten karczek, chciałem powiedzieć. To jest tutaj cebula, ja, już pokrojona, ja. I tutaj jest czosnek też, ja, też pokrojony, ja. I tutaj mamy te ziele angielskie i jeszcze te inne ziele, nie? I tutaj mamy na przykład kapusta z torebki, ja? To są 500 gram, to jest pół kila, tak? I teraz tutaj mamy margaryna, co my tam potrzebujemy jako tłuszcz, i tutaj mamy pieprz, a to jest tutaj sól, ja? No i Maggi mamy też, nie? Tak, to chyba było wszystko. Super. <laughs> Dobrze, ludzie. Teraz wziąłem tą torebkę kapusty, przekrajam tą torebkę i teraz ta zawartość tej torebki wciepuję do wody gorącej tutaj, ja? Tak. Teraz jest ta kapusta w gorącej wodzie. Torebkę wyciepuję. Teraz biorę tutaj te przyprawy i wciepuję do gorka. Ja? Te przyprawy są w kapuście. Elegancko to wygląda. Kapusta się już gotuje. To jest szybki garnek do gotowania. Zaraz przykryncę pokrywką ten garnek i to będzie się gotować. Ja pokażę zaraz wam. Elegancko się to gotuje. Tu jest ta pokrywka, co powiedziałem przed chwilą. I teraz zakręcam ten garnek. Garnek jest zakręcony i zaraz garnek się zamknie i za jakieś 20 minut jest ta kapusta gotowa, ja? <laughs> Wszystko jest w planie i tutaj kapusta się elegancko zamyka. Super rzecz. I tutaj ja mam moje rękawice na gorące gorki, pokrywki albo garki. Jestem wyposażony <laughs> jak jakiś superstar, ja, in Hollywood. <laughs> Tak, ja bym mógł nawet we filmach grać, ja? <laughs> Okej, ludzie, wszystko elegancko wygląda. I teraz załączymy to mięso, ja?
Ja? So, super. Weznymy jōm na widelec i wrzucimy do tego AMC gorka, ja? Ja muszã wōm powiedzieć, że te garki, ja, tutaj te AMC z tym deklym, to tutaj tyż z tōm pokrywkōm, my mōmy je teraz 33 lata, ja? Abo 4 nawet, 33, 34 lata. I muszã wōm powiedzieć, gwarancja była na te garki 30 lat. 30 lat gwarancji było na te garki. I muszã wōm powiedzieć, że te garki sōm prawie dziynnie używane i ône wyglądajōm jak nowe. Po 34 latach, 33 latach, 4 latach. A muszã wōm powiedzieć, że my sōm bardzo zadowolōni z tych garkōw. <laughs> Super, super.
Teraz wrzucamy do tego garka cebulę. Tu mōmy cebulę. Super. Cebula jest w środku. Teraz musi sie ta cebula podsmażyć i później dōmy te miynso rajn, ja? Tak.
Ja tutaj mōm elegancki fartuch, ja, z Polski i muszã wōm powiedzieć, że tutaj pisze dziadek, Opa, ja? <laughs> Po niymiecku Opa, po polsku dziadek, ja? Super, super. Podobŏ mi sie tyn fartuch, elegancki jest. Tutaj mōmy jeszcze takõ taszkã, ja? Also, co można sobie tam coś wsadzić, na przykład jakeś buliōny albo coś, albo nawet cukierki. <laughs> Super sprawa. Jestem taki zadowolony z tego fartucha, naprawdę, nie?
Super, super, super. A cebula już jest fajnie podsmażōnŏ, muszã wōm powiedzieć. I teraz te miynso przidzie rajn, niy? To jest eleganckie kawałki karczka, ja? Karczek. Jedyn i drugi. Super rzecz. <laughs> Super, super. Also, jŏ muszã wōm powiedzieć, że te miynso bardzo fajne jest, bardzo fajne jest. Naprawdę. Ôbrōcã jeszcze raz, już raz ôbracałem. Ôbrōcã jeszcze raz, elegancko, elegancko.
Tutaj w międzyczasie przygotowałem sobie rondelek i teraz daję tutaj margarynę też i będę tutaj smażyć cebulę tyż do kapusty. Ta cebula, co teraz tu bydzie smażōnŏ, przidzie do kapusty, ja? Super rzecz. Ta cebula już mogã nawet wciepnōńć do środka. Tak. Już jōm dajymy tu do środka. Na rondelek. Super. Przemieszōmy to całe i muszã wōm powiedzieć, że kapusta z podsmażōnōm cebulōm to je pycha. To je normalnie pycha. Tym sie niy idzie najeść. <laughs> Tak. Teraz mam naprawdę, jak sie to mówi, pić mi sie chce, ja? I teraz odkręcam sobie wodę i wlywam do kubeczka WALDIBAND, ja? Super. <laughs> Z tych kubkōw mi najlepiej smakuje. I to niy tylko woda, ja? <laughs> Super. <laughs> I teraz <laughs> na zdrowie. <laughs> Najlepiej smakuje z tych kubkōw WALDIBAND. <laughs> Ale co mi sie podoba przi tym fartuchu, to je tyn napis z tōm korōnōm, niy? To je super rzecz. Naprawdę bardzo mi sie to podoba. I co jeszcze mi sie podoba, to sōm tyż te elegancke rękawice z kotkami, ja? Kotek tu, kotek tam, elegancko i jak sie je ubiere, to można gorōnce garki chytać. To sie niy poparzi, to je elegancko. <laughs> Super sprawa. <laughs> Bardzo mi sie to podoba. <laughs> Super. Teraz otwieram tutaj tyn garnek z tym miynsym. I to widać, jak elegancko sie to miynso podsmażyło. To je coś cudownego. Super sprawa, naprawdę. Tyn kolor tego miynsa to je naprawdę coś, coś, coś super, co mi sie podoba, ja? Ale teraz widać, że sie tam trocha wysmażyło tego tłuszczu i teraz dolejymy wody trochę, ja? To sie tak robi, to niy je nic nadzwyczajnego. Trochę sie wody dolewa i to teraz bydzie sie dalej smażyć w swojim soku, ja, w swojim swoich zawartościach, ja? <laughs> Tak, teraz dodamy jeszcze czosnek do środka i tyn czosnek da teraz swōj aromat. Taki naprawdę pycha aromat doda do tego miynsa, ja? I teraz dajemy tyn czosnek. Rozdzielamy go tak trochę na różne kąty w garku. Ja? I teraz damy jeszcze Maggi do środka, ja? I to te Maggi trochę tyż rozdzielimy w garku. Elegancko, super, elegancko sprawa. I teraz jeszcze dodamy pieprzu. Ja? Dodamy pieprzu i nawet sporo tego pieprzu. Also nie ma się tutaj oszczędzać na pieprze. Dobrze. Super rzecz, super rzecz. Dobrze, ludzie, wszystko się elegancko gotuje. Kapusta jest gotowa, tak? Teraz otwieram ten dekel, to znaczy ta pokrywka. Tak, jest otwarta. O, super to wygląda. Zaraz wam pokażę. Teraz zobaczymy to z bliska. O, to wygląda elegancko. Elegancko to wygląda. Super rzecz, super rzecz. Tak, teraz powyciągamy te liścia, tego nie potrzebujemy. To przyjdzie wszystko raus, to znaczy się będzie wszystko wyciągnięte. Ja? I teraz mamy te liścia wyciągnięte. Teraz te kulki powyciągamy. I to jest, powiedzmy, sprawa załatwiona, ja? Można to tak nazwać. Sprawa załatwiona. Tak. Mamy wszystko powyciągane. Super. Teraz będziemy odlewać właśnie tą wodę z kapusty. I tutaj mam moje świetne rękawice. O, i tutaj teraz ta woda odlewam i nie mogę się poparzyć, bo moje super rękawice chronią mnie od tego, żeby się poparzyć, ja? Super rzecz. Super.
Elegancko. Elegancko. Teraz dōmy do tyj kapusty, dōmy teraz cebulã. Ta cebula, cośmy podsmażali, dōmy teraz do tyj kapusty. Ja? Super. Elegancko sie to wymiesza tyż teraz. Ja? Super rzecz, mówię wam. Tak, teraz jeszcze przidzie tutaj margaryna do środka. Damy tu margarynę i to wymieszamy wszystko. Tak? To je super rzecz. Powiym wōm, że to elegancko smakuje. Bardzo, bardzo smakuje, bardzo smakuje. Super smakuje, super. Teraz damy jeszcze trochę soli. Ja? Elegancko doprawić, żeby to naprawdę smakowało. Soli mamy. Teraz damy jeszcze Maggi. Maggi damy. I to jeszcze na krótko załączymy. Dobrze, to styknie chyba. Tak. Pieprzu jeszcze nie dałem. Pieprz jeszcze też musi do środka przyjść. Tak. Pieprzu damy. Elegancko. Dobrze. I teraz to jeszcze wymieszamy elegancko. Super. I załączymy to jeszcze na jakieś 10 minut, powiedzmy. Dobrze. Dobrze, teraz odlejemy jeszcze te ziemniaki, te kartofle. Tutaj mam. Odlewam je. Ja? Te kartofle, te ziemniaki odlejemy. Są odlane. Super rzecz, super sprawa. Elegancko. Kochani, my bydymy teraz serwować, ja? Jedzynie na talerz, ja? Teraz serwujemy, ja? I teraz damy naprzód kartofle, ja? Na talerz. Tak, elegancko. Super. Super.
Ja trocha przetnã. Dobra. Super rzecz. Super rzecz. Jŏ wōm to zarŏz pokŏżã z bliska, tak? I teraz kapusty weznymy. To jest ta kapusta, jak wōm pokazywałem, z tymi wszystkimi przyprawami, nie? I teraz dōmy ta kapusta tutaj tyż na talerz elegancko. Tak, mōmy. I teraz weznymy te miynso. I te miynso, muszã wōm powiedzieć, jest tyż elegancko usmażōne, ja? Tu mōmy te miynso. Super, super, super to wyglōndŏ. Naprawdę, muszã wōm powiedzieć, że to super wyglōndŏ, ja? I na pewno tyż bydzie tak smakować, <laughs> jak to tyż wyglōndŏ. <laughs> Może i lepij. <laughs> Super. Nōż potrzebuję. Widelec. Tu mōm taki trochę zużyty widelec. Weznymy teraz nowy, świeży widelec, tak? I teraz wōm to pokŏżã z bliska, ja? A tu jeszcze zapomniałem trochę te kartofle polać tym sosym. O, to bym coś zrobił nie tak, a to musi być elegancko polōne. Super, super to wyglōndŏ. Super. Elegancko.
Tak te jedzynie wyglōndŏ z bliska. Tu widzimy te kartofle polōne sosym z cebulōm. Tu mamy ta kapusta z tymi wszystkimi przyprawami, co ja wōm przedtym pokazywałem, te ziele angielskie i to, te kulki. Nie? I tu mōmy te miynso elegancko usmażōne. Wszystko wyglōndŏ bardzo appetitlich, ja? Appetitlich to wyglōndŏ. Super.
Dobrze, ludzie, dobrze, moi kochani. My jesteśmy gotowi, ja? Zrobiliśmy wszystko i teraz będę to jeszcze próbować, tak? To robię zawsze. Pycha, pycha. To muszę wam powiedzieć, pycha. Pycha. Te kartofle z tym sosym sam. Teraz kapustę spróbujemy.
To mogę tylko tyle powiedzieć. Lepiej to zrobić już nie idzie. Nawet w żadnej restauracji. Tylko tu u mnie. <laughs> Okej, teraz spróbujemy to mięso. Ale z pełnym tym się nie rozmawia, nie? Muszę to pierw pogryźć. Ale muszę wam powiedzieć, świetnie, świetnie, świetne. Naprawdę, lepiej już tego nie idzie zrobić. I tak dostałem teraz ochotę zaraz to wszystko zjeść. <laughs> Żartuję, żartuję. Dobrze, ludzie, to jest bardzo łatwe do zrobienia. Jak ktoś ma ochotę to samo zrobić, no to proszę bardzo, nie? Mówię wam, że naprawdę to jedzenie jest pyszne. Pyszne. To jest karczek bez kości. Ja miałem dwa grube kawałki, to później zależy, ile osób jest w rodzinie, albo jak jeszcze jakieś przyjęcie jest, to można więcej tego mięsa zamówić czy kupić. I to wtedy tak, żeby do każdego stykło. Ale my sōmy tutaj we dwie osoby, moja żona i ja. To do nas dwie takie kawałki, takie grube kawałki, to jest już za dużo, ja? No, ale mówię wam, ta kapusta jest, te kartofle, nie, że kartofle, kartofle są kartofle, ale ten sos, ten sos, pyszna sprawa, pyszna sprawa. Dobrze, ludzie, ja powiem, że to wszystko jest udane, bardzo pyszne. I to do następnego razu. Do następnego razu, następnym razem znowu coś świetnego, świetnego wymyślimy i zrobimy. <laughs> Okej. Tschüss, a znaczy cześć. Do widzenia, cześć, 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 cześć. Do następnego razu. <laughs>